W trudnych warunkach, co prawda, ale możemy zaczynać. Dzień dobry Państwu serdecznie. Witamy Państwa na konferencji Lewicy w Ostrołęce. Dzisiaj będziemy mówić przede wszystkim o klimacie, o naszych propozycjach dla środowiska. I na dzisiejszej konferencji mam zaszczyt przywitać Dorotę Olko, liderkę listy Lewicy w okręgu siedlecko-ostrołęckim, Marię Magdalenę Parzychowską-Kurpiewską, numer 3 na liście Lewicy w tym samym okręgu, Izabelę Zygmunt, numer 8. Słucham? Beatę Zygmunt, serdecznie przepraszam. I gościa specjalnego Adriana Zandberga, który co prawda w Ostrołęce nie kandyduje, ale w sąsiednim okręgu w Warszawie i przyjechał nas dzisiaj wesprzeć, odwiedzić na pokładzie naszego Lewicobusa. Ja nazywam się Krzysztof Grochowski i również jestem kandydatem w okręgu numer 18. I w takim razie poproszę już o zabranie głosu Dorotę Olko.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, jak Państwo widzą, Lewica walczy o głosy w średnich i mniejszych miejscowościach. Mówimy o jakości życia w mniejszych i średnich miejscowościach, o wyższych płacach w budżetówce, o podniesieniu pensji minimalnej, o budowie żłobków, tak żeby każde dziecko miało w nich miejsce, o tanich mieszkaniach na wynajem. Ale jakość życia to także troska o środowisko naturalne i przeciwdziałanie katastrofie klimatycznej. Na to chcielibyśmy zwrócić uwagę, szczególnie tutaj w Ostrołęce, oczywiście ze względu na tę kontrowersyjną inwestycję, jaka tu powstaje. Mówię o bloku C elektrowni Ostrołęka. Proszę Państwa, wiemy, że inwestycja, już budowa została rozpoczęta, ale wciąż ten projekt budzi bardzo wiele kontrowersji pod wieloma względami. Po pierwsze, w zasadzie wszyscy eksperci zgodnie zauważają, że ta elektrownia będzie nierentowna, że nie będzie w stanie zarabiać na produkcji prądu. Po drugie, elektrownia Ostrołęka nie ma zagwarantowanego finansowania. Inwestycja się już zaczęła, ale w zasadzie trudno powiedzieć, czy się skończy, czy się nie skończy, bo nie ma na nią pieniędzy. Spółki, które są odpowiedzialne za tę inwestycję, wyłożyły na ten cel 3 miliardy złotych, a koszt całej inwestycji to minimum 6 miliardów. Niestety banki krajowe, banki z udziałami Skarbu Państwa nie zgodziły się na dofinansowanie inwestycji. Banki europejskie nie mogą tego zrobić, ponieważ nie inwestują w węgiel. Więc jesteśmy w takiej sytuacji, że rozpoczęta inwestycja nie wiadomo, czy się w ogóle skończy. Być może będzie trzeba płacić odszkodowania wykonawcom i generuje to szereg kolejnych problemów. Ale ta inwestycja to też wielkie zagrożenie dla zdrowia mieszkańców. Proszę Państwa, każda elektrownia węglowa, niezależnie od tego, jakby nie była nowoczesna, to duże emisje Dwutlenku siarki, tlenków azotu, pyłu. I na tym to będzie miało ogromny wpływ na zdrowie obywateli. Skutkiem są przewlekłe zapalenia oskrzeli. Zapalenia oskrzeli wśród dzieci, napady astmy, przedwczesne zgony. Oszacowano, że przez 40 lat działania tej elektrowni, bo tylko tyle będzie ona działać, doprowadzi ona do 2000 przedwczesnych zgonów. A koszty zdrowotne, jakie będziemy musieli ponieść za opiekę zdrowotną wskutek efektów działania tej elektrowni, to jest 690 milionów złotych. Takie są szacunki. I te koszty poniesiemy my wszyscy jako obywatele. Niestety Prawo i Sprawiedliwość jest głuche na apele ekologów, żeby tę inwestycję wstrzymać. Została ona w tak nieodpowiedzialny sposób rozpoczęta. I tutaj wiemy, że największym jej fanem jest minister Tchórzewski. I czy to jest odpowiedzialne zaczynać tak szkodliwą inwestycję i inwestycję nierentowną? Dlatego my mówimy stanowcze nie dla elektrowni Ostrołęka. Ten koszt 6 miliardów złotych to jest dokładnie tyle, ile my byśmy chcieli przeznaczyć na inwestycje w odnawialne źródła energii. Minister Tchórzewski mówi, że ta elektrownia to będzie rynek zbytu dla polskich kopalń. Ale patrząc na politykę PiS-u, można się spodziewać, że to będzie zbyt dla węgla importowanego z Rosji. Więc my mówimy nie i ogłosiliśmy w ubiegłym tygodniu Zielony Pakt dla Polski, który tu Państwo mogą zobaczyć. Jesteśmy za tym, żeby do 2035 roku większość energii w Polsce pochodziła z odnawialnych źródeł energii. Przepraszam, ale trochę te warunki atmosferyczne są szalone. Więc tak, większość energii z odnawialnych źródeł energii. Będziemy inwestować także w domową produkcję energii, przede wszystkim z paneli fotowoltaicznych, ale także skończymy z importem węgla. Za rządów PiS-u importujemy ponad 19 tysięcy ton węgla. Więc to jest skandal i od tego musimy, bo oczywiście wskutek transformacji energetycznej zapotrzebowanie na węgiel będzie spadać. Ale musimy zacząć od końca skończenia z importem węgla. Proszę Państwa, minister Tchórzewski twierdzi, że ta elektrownia próbuje przekonać obywateli, dla których tak bardzo szkodliwa będzie to inwestycja, próbuje przekonać w ten sposób, że to będą nowe miejsca pracy. Ale eksperci wyliczyli, że to nie będzie 500 nowych miejsc pracy, tylko około 250 i to będą miejsca pracy bardzo wyspecjalizowane, czyli prawdopodobnie nie będą mogli z nich skorzystać ludzie tutaj z okolicy. Nasz Nasz Zielony Pakt dla Polski to także nowe miejsca pracy w zielonym przemyśle. Chciałabym poprosić Adriana Zandberga, który przyjechał dzisiaj do Ostrołęki na nasze zaproszenie, aby opowiedział o inwestycjach w zielony przemysł i o nowych miejscach pracy z tym związanych.
Dzień dobry. Miło mi się z Państwem spotkać w tych nietypowych warunkach atmosferycznych. Proszę Państwa, PiS od lewicy różni to, że PiS jest zwrócony w przeszłość, a lewica patrzy w przyszłość. I to widać w inwestycjach, bo pomysły na inwestycje, które ma Prawo i Sprawiedliwość, to są pomysły na inwestycje, które nie pasują do współczesności. Tak jak mówiła przed chwilą Dorota Olko, pozyskanie finansowania na budowanie kolejnych bloków węglowych będzie po prostu niemożliwe w Unii Europejskiej, ponieważ europejski sektor bankowy nie będzie wspierać tego rodzaju inwestycji. Minister Tchórzewski chce nas jako kraj załadować w projekt, który tak naprawdę Polsce na dłuższą metę się nie opłaca, który jest szkodliwy zdrowotnie dla mieszkańców Ostrołęki, dla ludzi mieszkających w tej okolicach, ale też jest nieracjonalny ekonomicznie i na to są bardzo twarde dane. Proszę Państwa, zamiast wydawać w ten sposób te pieniądze, Lewica w ramach Zielonego Paktu chce, żebyśmy zainwestowali je w nowe, czyste, odnawialne źródła energii. Lewica proponuje, żebyśmy od przyszłego roku wydawali na ten cel 6 miliardów złotych rocznie. W ten sposób będziemy mogli przestawić nasz system energetyczny na nowoczesne rozwiązania, rozproszone rozwiązania, rozwiązania, na których zarobią lokalne przedsiębiorstwa, rozwiązania, które będą animowały lokalną gospodarkę, które przyczynią się właśnie do stworzenia przyszłościowych miejsc pracy. Bo o to nam przecież chodzi. O to, żebyśmy żyli w Polsce, która jest zdrowym miejscem do życia, żeby miejsca pracy były stabilne, żeby były bezpieczne i żeby były tutaj. Żeby nie sprowadzały się do kilku miejsc, gdzie skoncentrujemy nasz system energetyczny, tylko żeby były rozproszone. Dla regionu takiego jak region ostrołęcki, a jak region kurpiowski, to rozproszone źródło energii to jest szansa na skok rozwojowy, na pójście mocno w przyszłość, na dobrobyt, ale też na innowacyjność. Lewica zainwestuje 3,5 miliarda złotych rocznie w ramach programu Kopernik w nowe technologie. Pomoże tym, którzy będą chcieli przestawiać się na czyste źródła energii, pomoże tym, którzy będą chcieli zorientować swoją działalność gospodarczą na przyszłość właśnie. To jest ten wybór, przed którym stoimy 13 października. PiS, czyli przeszłość, PiS, czyli technologie, które odchodzą już do historii, albo lewica, czyli przyszłość, czyli nowoczesność, czyli odnawialne źródła energii. Dziękuję bardzo i oddaję głos Marii Magdalenie.
Ja może tu powiem, akurat pogoda temu nie sprzyja, ale nasz rejon, nasze okolice to są suche ziemie, lekkie piaski i coraz bardziej i rolnicy, i działkowicze narzekają na suszę. Dlatego też Lewica ma program wspierania małej retencji, odbudowy lasów, zakładanie parków narodowych, nawet stworzenie takiej Agencji Ochrony Przyrody, która by była odpowiedzialna za kontrolę właśnie wszystkich tych, którzy niszczą las. Do tego będziemy dążyć.
Proszę Państwa, tak Maria Magdalena Bartkowska-Kurpiewska wspomniała o suszy, to należy wspomnieć, że elektrownie węglowe są oczywiście bardzo wodochłonne. A elektrownia Ostrołęka ma pobierać wodę z rzeki Narew, z obszaru Natura 2000. To jest bardzo niebezpieczne i nieodpowiedzialne, ponieważ może doprowadzić do degradacji wartościowych przyrodniczo cennych zasobów. Więc podsumujmy. Elektrownia Ostrołęka to inwestycja nierentowna, bez finansowania, szkodliwa dla zdrowia obywatelek i obywateli i bardzo wodochłonna, szkodliwa dla otaczającej Ostrołękę przyrody. Zielony Pakt dla Polski zaproponowany przez Lewicę to odnawialne źródła energii, inwestycje w domową produkcję energii, to koniec z importem węgla, to nowe lasy, nowa zieleń także na obszarach miejskich oraz ochrona zwierząt. Zachęcamy do przeczytania, zapoznania się z całym naszym, gdyż nie będziemy przedłużać w tych warunkach, z całym naszym Zielonym Paktem dla Polski pod adresem www.lewica2019.pl. Lewica odważnie patrzy w przyszłość, troszczy się o środowisko i przeciwdziała katastrofie klimatycznej. Dziękuję bardzo.